W odróżnieniu od zadania 85, teraz między masą M1 i podłożem występuje tarcie. Ruch całości jest spowodowany przez ciężar masy wiszącej. Masy oddziaływują ze sobą za pomocą nitki, przykładając do siebie siły napięcia nici. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki siły te mają wartości takie same, a zwroty przeciwne. Oprócz tego na masę M1 działa jeszcze siła tarcia zwrócona w lewo, bo masa M1 porusza się w prawo. Piszemy dynamiczne równanie ruchu masy pierwszej. M1A równa się wypadkowa siła, czyli N minus T, ale T to mi M1G. Wzór na siłę tarcia ma z lewej strony ekranu. Dynamiczne równanie ruchu drugiej masy. Ciężar Q2 minus N, czyli M2 minus M2G minus N. I to jest wszystko, jeśli chodzi o analizę fizyczną. Mamy rozwiązać układ tych dwóch równań. Dodajemy stronami, z lewej przed nawias wyciągamy A, w nawiasie suma mas wystąpi, a z prawej znikają napięcia. No to znajdziemy od razu przyspieszenie 2 metry na sekundę kwadrat. Podstawiamy przyspieszenie do równania pierwszego i wyznaczamy N 8 newtonów. Względem nieinercjalnego układu odniesienia pojawią się siły bezwładności działające na jedno i drugie ciało. Siły bezwładności mają taką wartość, że względem nieinercjalnego układu odniesienia każde z tych ciał spoczywa. Zatem warunki równowagi sił działających na te ciała są: pierwszego N równa się T, czyli mi M1G, plus siła bezwładności, czyli masa ciała razy przyspieszenie układu. Ten wzór też masz z lewej strony ekranu. Warunek równowagi sił działających na drugą masę jest ciężar Q2, czyli M2G równa się N plus FB2, czyli masa ciała razy przyspieszenie układu. Właśnie ten wzór też ma z lewej strony ekranu. Porównaj te dwa równania z tymi dwoma z układu inercjalnego. Przecież one są identyczne. Zatem dalszy tok postępowania powinien być taki jak w inercjalnym układzie odniesienia i doprowadzi do znalezienia tych samych wartości poszukiwanych wielkości.